Wieżowiec Deyv versus Palion versus Oleczkowy versus Leonowy. Siema panowie!
Dzień dobry!
Siema!
Cześć! Dzisiaj robimy, widzowie, wieżowce. Jak widzicie, są cztery bryły naszych wieżowców. No i na razie one są puste, są z totalnego kamienia, ale będziemy je budować. Oczywiście jesteśmy poza Palionowem i będziemy... Czemu ty mi respisz kurczaki na twarzy, chopie? Co ty robisz, no?
Zobacz na nie, jakie są ekstra!
Nie ma teraz czasu na kurczaki, trzeba zbudować wieżowiec. Są cztery genialne bryły i działa to, widzowie, tak, że co pięć minut będziemy budować kolejną bryłę, czyli ja zaczynam pięć minut, buduję swoją, a potem przesuwamy się, ja buduję Oleczkowego, Oleczkowy buduje Paliona, Palion buduje Leona, a Leon buduje moją i tak się zmieniamy co pięć minut i na końcu zobaczymy, jaki wieżowiec z tego wyjdzie, czyli każdy do każdego wieżowca dodaje swoją cegiełkę. Subskrybujcie, oglądajcie do końca, a my zaczynamy. Dobra, panowie, czas start! pięć minut od teraz, lecimy z budowaniem.
Ej, nie ma, nie ma Bolowskiego, to, to będzie łatwiej.
Nie ma Bolowskiego, czyli Bolowski nie stroluje, bo jak wiecie, w poprzednim odcinku, kiedyś jak budowaliśmy wieżowce, to Bolowski strasznie strollował i no nie dało się patrzeć na te wieżowce.
<laughs>
Dobra, jaką ja chcę bryłę? Ej, dobra, zawsze bryła jest najcięższa na starcie do wybrania.
Kurde, ja bym wolał już bez tego klocka budować.
O. Ta, tak?
No, byłoby łatwiej o wiele.
No.
Nie, właśnie musi być utrudnienie, no to nie może być takie proste. Eee, ja dam chyba coś takiego.
Tylko jest problem, bo ja nie umiem budować.
No to spokojnie dasz radę! To nie jest takie ciężkie, człowieku. Eee, tu zrobimy na cztery, czy tutaj na cztery. Zawsze ta pierwsza e, osoba, która buduje, czyli no w tym przypadku <laughs> my, no to po prostu najdłużej to zajmuje, bo potem te wieżowce są już często już gotowe i tam nie ma nawet co zmieniać. Dobra.
Ej, totalnie nie mam pomysłu na ten wieżowiec. Nie przygotowałem się.
Spokojnie, spokojnie, nikt się nie przygotował. Ja mam tutaj jakiś pomysł, ale nie wiem, jak go jeszcze tutaj zrobię. Ja chyba zrobię po prostu, dobra, ja mam pomysł. Mam pomysł, jak to będzie wyglądać. Dobra, czyli zrobię tutaj tak, okej, pyk. Dobra. Pamiętajcie, że ten wieżowiec musi być maksymalnie przypominający nasze osoby. Czyli jak ja się przesunę, no to też muszę budować w stylu danej osoby. No, nie możemy budować w innym stylu, bo wtedy to nie będzie pasować. Eee, pyk, dobra.
Jakie tu detale, trzeba detale dać jakieś, żeby każdy wiedział potem, jak to zrobić.
Tak, ja robię, ja robię właśnie takie coś, żeby, żeby każdy z was miał mniej więcej jakiś narzucony pomysł, jak to można potem zrobić, okej? Czyli to robię tak. O, nieźle. Co ja zrobiłem? Dobra, źle. Okej. Jaki macie w ogóle pomysł? Wy robicie to w jakimś koliście, czy jakoś inaczej? Jak, jaki jest wasz plan?
Nie powiem.
Kań, kanciaście.
To...
Musisz mi powiedzieć, bo ja nie chcę zrobić tego samego, no.
Chciałbym ci, Dave'u, powiedzieć.
No, a ty, Oleczkowy, jak robisz?
Chciałbym ci <laughs> powiedzieć, ale serio, nie mam totalnie pomysłu.
Dobra, ja robię, ja robię tak, no... Tak na oko, tak na oko, no. E, tu, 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 okej, to jest tak, dobra. Ej, dobra, to jest fajne. Ej, mój wieżowiec zaczyna wyglądać spoko. Dobra, teraz muszę dodać e, koloru tutaj trochę, czyli dodamy pyk, okej. Ej, w sumie, o Jezu, było. W sumie w pięć minut dałoby się to skończyć, nie? E, replace stone na e, lime, concrete, lime, wool, Dobra. Dobra, całe szczęście, że nie ma Bolowskiego, bo przynajmniej to się nie zepsuje nam tutaj wszystko, nie?
<laughs> Raz, dwa, trzy.
Bo gdyby był Bolowski, to jest koniec.
Raz, dwa, trzy. Raz,
E,
Czemu?
dwa, trzy.
Bolowski tak strollował ostatnio te, te wieżowce, na to się nie dało patrzeć, nie? Dobra. Ale mój wygląda dobra! Ej, mój jest... Dobra.
Raz, dwa, trzy. Raz, raz, dwa, trzy.
To mi się tak podoba, ale to jest fajne. Yy...
Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Nie, źle.
Mm, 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 mm.
Totalnie nie wiem, co zbudować, serio. Lecę, lecę na takim randomie teraz.
Trzy. Raz, dwa, trzy.
A jaki kolor pasuje do zielonego?
Zielony.
Trzy.
Yy... <laughs> Dzięki. <laughs> Duża pomoc, chłopaku.
<laughs>
E, zrobię tutaj. E... Nie, ja tak nie chcę, bo to będzie wyglądać tak jak poprzednio. Mm, to musi być coś nowego. E... O, o, nie, nie, nie.
Co? A w ogóle jaki ty masz pomysł?
Mm.
Bo każdego pytałeś o pomysł, a sam byś może powiedział, jaki masz ty pomysł.
Mój, mój pomysł jest totalnie dziwny. Ja, znaczy ja wam go mogę powiedzieć, on po prostu wygląda... E, nie wiem, jak widelec? Nie, nie jak widelec. No nie wiem.
Co?
Co? <laughs> Czekaj, co?
To jest totalnie co innego, nie? To jest totalnie coś innego. Nigdy takiego wieżowca chyba na oczy nie widziałem.
<laughs> Widelec.
Eee, to zrobimy tak i tak, dobra. I trzeba teraz tylko trafić w dobre miejsce! Szybko! Dobra, to leci tu i tu chyba. Dobrze trafiłem? Tak jest, dobra. Mamy coś takiego, okej. Myślę, czy takie jedno, czy dwa. Minęły już cztery minuty, więc za minutę zmiana.
Ile?
Co?
Już!
Nie ma opcji!
Za minutę zmiana.
Ej!
Za minutę zmiana, no co? Takie były...
Oszustwo!
Takie były zasady, byliście na nie gotowi! To właśnie nie może być tak, że wszystko sami zrobicie, bo to właśnie wtedy byłoby nudne. Musimy się zamienić. Dobra, jak to te moje wygląda? Nie chcę podglądać tam u kogoś. E, dobra, mamy tak.
Me mega mało czasu.
Mm, czasu jest wystarczająco!
Bardzo mało.
Pół minuty zostało! E, tak, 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 pół minuty, pół minuty.
Co?
A potem trzeba się zdać na osobę, która będzie po nas! Dobra, e, tu zrobimy tak i tak, tak i tak. Czy mam tak oczy?
Nie, no czekaj, ale ja muszę tu zmienić kolor.
O! O! Szybko! Pamiętajcie, żeby zrobić tak, żeby ta osoba w miarę się domyśliła, co wam chodzi, nie?
Purple.
Bo potem to będą problemy. Eee...
No, u mnie będzie problem na pewno.
<laughs> Spokojnie!
<laughs>
Będzie git! Eee, jak ja to mam? Tak, dobra, okej. Red, szybko, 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 dobra, okej.
To jest trudne.
Dobra, dobra, okej. Dobra, ja, ja mam skończony, dobra, uwaga! Przechodzimy, bo jest pięć trzydzieści nagrania, czyli uwaga, przechodzimy za trzy, dwa, jeden, dobra, idziemy! Jazda! Ej, jakie fajne! Co jest? Ej, ty zrobiłeś jak Among Usa! Ej, mega fajne.
Nie spoileruj innym!
<laughs> Leon, co ty, co ty kurde zrobiłeś?
<laughs>
Co?
Tu nic nie ma!
Co, Leon jest...
Jak jest?
Ej, jak nic nie ma? No co ty gadasz? To ktoś będzie miał ciężej.
Jest, on kłamie, on kłamie, tam jest!
Mm, co ja tutaj mogę teraz dorysować? Eee, bo ty masz takiego... Dobra, okej. Ej, dobra, dobra, Oleczkowy zrobił to idealnie, ja nie wiem, co mam zrobić, nie? Dobra.
Serio?
Tak, jest mega dobrze. Dobra, wiem, co zrobię. Mm, dodamy tutaj takie kilka elementów, spoko.
Mnie to ciekawi, co miał Palion na myśli, budując tą swoją wieżę.
Eee, no, palion, ty, no...
Ej, no jak to mam zmienić?
Eee, Pepenos zawsze takie ciekawe budynki buduje, no to trzeba akurat przyznać. Eee, dobra, mm, tu zrobimy, dobra, tak, raz, dwa, trzy, zmieści się, zmieści się, okej. Eee, damy to dotąd chyba. Eee, set light blue concrete, dobra, okej. Ale śmieszne, nie wytrzymam! Ej, dobra, twój wieżowiec będzie tak kozacki. Eee, on jest na raz, dwa, trzy, okej, czyli raz, dwa, trzy i tutaj, dobra, i tu. I tutaj dajemy, że gdzieś dotąd chyba, okej, okej. Czy to się mniej więcej pokryło? Prawie idealnie, o jedno w bok, dobra, pyk. Dobra, teraz tak naprawdę najwięcej się zmieni. Ta runda zmienia chyba najwięcej, bo każdy z nas dorysuje swoje jakieś pomysły i to się chyba najbardziej pozmienia.
Potem już będzie ciężko zmienić.
Palion, zrób mi coś ładnego.
Potem już będzie ciężko, tak.
Ja robię to, co ty chciałeś.
Potem już będzie ciężko.
Uhu!
Uh, Okej, dobra, to robimy tak, dobra, jest rączka. Ja nie mogę, co to jest? Dobra, ten mój pomysł jednak nie jest taki dobry. Ale mogę zepsuć ten wieżowiec, przepraszam, jak go zepsuję. Eee, jak się...
Ja również przepraszam za wszystkie moje błędy, które popełniłem w tym odcinku.
<laughs> Nie, spokojnie, nie będzie żadnych błędów!
<laughs>
Nie mówimy tak, dobra. Eee, nie! Jak zrobić krawat w Minecrafcie? Jak ja to mam zrobić? Miałem taki fajny pomysł, dobra. Mm, krawat chciałem zrobić, no.
Krawat?
Eee, dobra, zrobimy po prostu coś takiego chyba.
Czemu ty nie zrobisz tego symetrycznie?
Eee, nie, to wyszedł bałwan, co ja robię? Co ja w ogóle, co ja w ogóle robię?
To się zgadza, jeśli robisz u Olka.
Eee, mm,
Ej!
Tu jest równo, tu jest równo, tu jest coś...
Nie obrażaj mnie od bałwanów!
dobra, to jest mega ciężkie.
Nie halo.
Ale syf, nie, nie ma... <laughs> Nie wytrzymam. Ej, dobra. Ja mam tak, miałem... Nie! Coś zmieniłem, dobra. Coś, nie, tamto mi się usunęło, dobra, dobra, dobra.
<laughs> Deyv, ale fajny wieżowiec.
Dobra. Nie, co się dzieje? Czemu to nie działa? No halo! Dobra, zepsuł mi się Minecraft. Muszę zrobić to inaczej, dobra. E, zrobię tak, zrobię tutaj, pyk. A jaki wieżowiec? Co ty masz do mojego wieżowca? Co? Ty coś tam zepsułeś! Nie, dobra! Teraz ty będziesz trollować te odcinki, nie?
Nie troluję, musisz tylko go na niego zerknąć.
E... Nie, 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 dobra, tam jest na pewno coś nie tak, nie? To jest... A, sto procent. Dobra, to zrobimy set... Y...
O, działa, działa, działa.
Yellow.
Ja, cia to działa.
Y, nie, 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 to nie może takie być. O, ja nie mogę, dobra, tu zrobimy tak, dobra, okej, tu zrobimy tak, pyk. A, szybko! Dobra, mało zostało, minuta, minuta trzydzieści, minuta trzydzieści została.
Ale kozackie. Ale kozackie.
Mm, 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 dobra.
Dobra, zrobiłem ci Leon.
Ta, Dave'o, ty też masz kozackie.
Taki Leon ci zrobiłem wieżowiec.
Mam? Dobra. Dobra, jest git, dobra, ja też, ja też, ja myślę, że... Co cię bawi, no ty... Ty mi zepsułeś wieżowiec cały, no!
<laughs>
Nie wytrzymam.
<laughs>
Ja nie mogę.
Nie, <laughs> dobra, ja zerknąłem przez przypadek. Co to jest? Czemu ja mam taki wieżowiec? Nie mogę, ja tak chciałem ładnie zrobić i mi strollowali wszystko.
Jest ładnie, jest ładnie, serio.
Nie wytrzymam, nie? Co za wstyd.
Palion, nie możesz tego zepsuć.
Przecież tak zrobiłem ci taki wieżowiec, sobie nie zdajesz sprawy.
Tak, ale u Dave'a.
Ja nie mogę, nie? A, dobra.
E, ostatnia zmiana, uwaga, bo za trzydzieści sekund przechodzimy. E,
Czekaj, nie, jeszcze nie, nie pozwalam na to.
trzeba, trzeba, trzeba! E, with the... Dobra, okej.
No, rano zrobiłem taki wieżowiec, nie mogę.
Ja nie mam czasu już, żeby coś zmienić.
Ja nie mogę, nie? Dobra, uwaga!
Dobra.
Przechodzimy! Przechodzimy w prawo!
Niech ktoś dokończy to cudo. Ja nie
Przechodzimy w prawo.
Dobra.
mogę, ale ktoś syf zrobił u mnie, nie mogę.
Ja nie mogę, co to jest?
Co?
Co to jest?
Ale brzydkie!
Leon, le,
O Boże, ej,
Jaki syf u
szczerze,
dobra, kto robił
ciebie?
Le, Leon ma naj,
teraz Paliona?
Ja.
najładniejszy.
Ja nie mogę, no.
Zoba Dave'a tylko proszę, napraw.
Serio, to jest
Nie,
No to
syf?
no nie.
jest!
<laughs>
Dobra, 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 jak ja to mam? Dobra, wieżowiec Paliona jest mega fajny.
Ale fajny!
Yy.
No fajnie wygląda właśnie.
Co, mój? Ja widziałem to, to jest cringe, nie?
No twój.
Ja nie mogę na to patrzeć tam.
<laughs>
Dobra, ee...
<laughs>
Dobra, ale mam pomysł! Ale mam pomysł na tego, dobra, okej, dobra, to będzie fajne. Weźmiemy tutaj...
Co ja mam zrobić u Leona?
Yy.
Przecież to jest wszystko zrobione już.
No, teraz zaczyna się kombinowanie! Kombinowanie ciężkie. Dobra, pyk, zrobimy tak. Okej, i to teraz poleci tutaj. Dobra, ale... Nie, to się tak... Czemu to się tak... O, dobra, to się tego tak nie zrobię. Czemu lawa działa w taki głupi sposób? Dobra, to to usuniemy. Mm, dobra. Co ja mogę dodać u Paliona? E, to jest fajne, to jest fajne.
Ale głupie.
<laughs> No nie, no bo mój wieżowiec coś mi zepsuł, ja nie mogę o tym przestać myśleć, nie? Ja...
Nie wiem, co ja tu mam zrobić już.
Ja nie wiem, to, to, mój wieżowiec teraz będzie wyglądać beznadziejnie, nie? E...
Żabka R kum kum.
Nie, to jest jakoś zrobione cringe'owo, no. Ja nie wiem.
Co ty mu dałeś?
No czemu wy się jeszcze z tego śmiejecie,
No.
O!
nie?
<laughs>
Ja nie mogę, to będzie jakiś taki cringe. Dobra, nie.
Twój wygrał, twój wygrał.
Ja nie biorę za to, widzowie, odpowiedzialności, nie? Ja po prostu nie chcę na to patrzeć nawet. Dobra, tu zrobimy tak. Kurczę, jak zrobić eskę? Okej, dobra, coś takiego i może coś takiego? O, ja nie mogę, ale syf. Mm. Kurczę, nie da się zrobić S! Ja nie mogę! Jak zrobić dolara, ej? Nie da się. Yy, że tu? Nie. Dobra, to jest... Dobra, pewno ma tak ładny wieżowiec, nie wytrzymam. Wszystko się zgadza w tym wieżowcu.
Ładniejszy ma... Le Leon ma naj, najładniejszy, jak tak patrzyłem.
Leon?
Serio.
Serio?
Mhm.
A kto robił Leonowi ostatni?
Leon? Co ty gadasz?
Palion.
Przecież Leon nic nie ma na tym wieżowcu.
Aha. <laughs>
Ma ele ale ma elegancki taki i schludny.
Bez sensu, taki basic.
Schludny, czyli po prostu kwadrat czerwony, tak?
Totalny basic, tu nic nie ma ciekawego.
Yy... Kurczę, no Palion też ma fajny ten wieżowiec, no tutaj za bardzo nie da się, nie da się zmienić, no. Wiem co! O! O, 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 tego nie ma! Wiem co, właśnie, takich podstawowych rzeczy nie ma jak okno na przykład. To można zrobić.
O, no.
Jakieś punkciki widokowe, właśnie, w ogóle o tym zapomniałem. Dobra, pyk, pyk, pyk. No i to od razu dodaję, no. To jest to, czego tu brakowało, no, P P, no teraz wieżowiec to jest sto na dziesięć. Dobra, teraz tu tak, okej. Tutaj dodamy szybkę, o, tu będzie wyglądać kozacko. Ja, dobra, to jest fajne, to mi się zaczyna podobać. E, tu zrobimy tak, tu zrobimy tak, dobra.
Ucho musi być.
Jest, zostały dwie minuty do robienia na tym poziomie.
Patrz.
A!
Leon, musisz to zobaczyć.
Ja?
Nie, Leon.
Nie, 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 dobra, no nie.
<laughs>
No czemu wy se żartujecie z mojego wieżowca?
To będzie dobre, to będzie dobre, serio.
Nie, dobra, ja się na to nie zgadzam, nie, nie chcę nawet na to patrzeć tam, nie? To jest po prostu tragedia. Eee, da, tutaj zrobimy... O, ale dobra, ale to jest taki pomysł. Dobra, mm, tu pyk, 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 dobra. Okej, okej, okej. Nie, to nie pasuje. Mm, może, że tak. Okej, to może być bardziej już, to może być bardziej.
<laughs>
Button jakiś, okej. Mm, tylko ciemniejszy, dobra, damy coś takiego. Okej, okej, to wygląda spoko. Eee, no i teraz co to jeszcze u Papenosa można zmienić? Eee, można...
Mój jest, mój jest chyba brzydki, co?
Nie, twój jest ładny. Moim zdaniem...
Czemu mówisz, że jest brzydki? Naprawdę jest ładny.
Moim zdaniem ty masz jeden z ładniejszych chyba, no nie widziałem jeszcze reszty. Więc może dlatego. No i też nie widziałem przede wszystkim swojego. Ja myślę, że jak ja to zobaczę, to się po prostu popłaczę, nie? A, tragedia. Dobra.
Dobra, ja tu więcej nic nie zmieniam, bo nie ma sensu.
Zrobił tak. No ja chyba, ja chyba ten też zostawiam.
Ja też już nie zmieniam.
No teraz będą ostatnie szkice. Dobra, to uwaga, przechodzimy. Szybciej o minutę niż miało być, ale nie... Co ty gadasz? Przecież ty masz kozacki, Leon!
No bo
No wiem!
Mówiłem, mówiłem!
ja to zrobiłem.
Ej, to jest...
A, ty, co ty tam zrobiłeś?
To Palion zrobił!
Bardzo dużo tam zmieniłem.
Ej, to jest tak... Ej, ja nie wytrzymam, to jest tak kozacki wieżowiec, że ja nie wytrzymam.
<laughs>
Ej, ja normalnie nie wiem, co tutaj zmieniać, nie?
A co sądzisz o tym redstone'ie?
No mega!
O, Olek ma dzidziusia.
Co nie?
Ej, dobra, to, ej, to jest tak mocne, to... Ja nie wiem, co... Dobra. To... W...
I co zmienić u Olka?
O.
Ej, Olek, czemu twój posąg się zsikał w majtki?
<laughs> Co
Co wy
O czym ty mówisz?
jest?
zrobiliście?
<laughs>
To... Co wy zrobiliście w tych wieżowcach? To miał być reprezentacyjny wasz punkt! Nie mogę!
Dobra, wyczyszczę te siusiu.
Dobra, jest, jest tutaj za kolorowe, ja muszę tutaj coś takiego dodać, no.
Ej, dobra, chciałbym coś u Dawida dodać, ale nic nie ma tutaj do dodania.
Nie, tam już jest idealnie!
Nie, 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 nie,
No wiem właśnie.
Tam jest idealnie!
nie, nie jest idealnie, zmieńcie coś! Zmieńcie coś w moim wieżowcu.
Jest, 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 nie, se, serio, jest perfekcyjnie u DEYVa.
Jest idealnie, nie ma co.
Ale szczerze u Paliona też nie wiem już, co można dodać.
Ja też, to się tylko zepsuje, czekaj. Tu można dać.
Nie mogę, nie. <laughs> Dobra, ja dodałem to. Ej, dobra, zawsze można coś dodać, pamiętajcie, że zawsze...
Chyba cię pogięło!
Zawsze można coś dodać do wieżowca!
Dobre!
Ej, dobra, Ej, dobra.
<laughs>
Zawsze można do wieżowca coś dodać, słuchajcie.
Ej, dobra, ej, szczerze, ej, Olek, ty nic nie zrobiłeś tam w tym wieżowcu.
Co ty gadasz, jak nie zrobiłem, jak zrobiłem?
Kto zrobił?
Redstone'a dodał chyba.
Redstone'a.
Redstone dodał.
Stary i szyby dookoła tego dziadostwa.
<laughs>
Ej, dobra, to jest mega dobra w sumie zmiana. Ej, dobra, już nie wiem co dalej, nie? Dobra, to chyba finito.
Ja też nie mam co zmienić.
Też nie mam nic co zmienić, nie chcę
Czyli co?
Dobra, ja muszę zobaczyć to
Kończymy? Wszyscy się
zepsuć tego.
z daleka.
zgodzą? Wszyscy się godzą, żeby skończyć?
Kto ma
Tak.
Dobra.
najlepszy?
Dobra, okej.
DEYV ma najlepszy posąg.
Dobra, co to są?
DEYV wygrywa.
Ja nie mogę, co to jest za...
Patrz, jaki masz puchar.
Czemu mój wieżowiec wygląda jak po prostu jakiś plastuś?
<laughs>
Co to w ogóle jest? Przecież to w ogóle nie miało być tak! Czemu ja mam zeza? Nie miałem zeza! Miałem dobre oczy! Nie mogę, co to jest? Jeden puchar. A, dobra, powiem tak. Ten smoczek jaki fajny wklejony, dobra. E, ocena. Mój wieżowiec... No ja nie wiem, ja...
Fajny!
No, najlepszy.
Patrz, nie.
Fajny, co ty gadasz?
Trzymasz puchar, trzymasz drzewo, masz łapki, ślinę.
Wygląda jak Statua Wolności, tylko taka wersja polska, nie?
<laughs> Wersja Dave'owa.
Tragedia.
Taka żabowa.
Ale na dole jakie fajne te łapki.
<laughs>
Kto zrobił te łapki? Fajne.
Paweł.
Ja, ja zrobiłem tylko puchar i łapki.
Ładnie, ładnie to wygląda, no puchar fajny. Dobra, Olek, Olek, no jest skidos, no. To...
No Kidosa ze mnie zrobiliście, nie wiem dlaczego.
Ja zrobiłem, ja zrobiłem, no nie, pasowało mi to, no ja to zrobiłem całego tego kidosa, no.
Ty?
<laughs>
No bo co to za dziura, nie wiedziałem, co to ma być, no.
Jak nie ma bolo, bola, to ktoś musi być kidosem.
Stary, to był apartamentowiec. To był apartamentowiec, tu masz basen prywatny, a ty co?
Aha.
Nie.
<laughs> Ale to jest bardzo ładne, moim zdaniem to mega pasuje, ale...
Mój jest... Mój jest dziwny.
Szczerze, od momentu, poczekajcie, kiedy ja u Olka zmieniłem te rzeczy, to ten, to tutaj się prawie nic nie zmieniło w tym wieżowcu.
Czemu dziwny?
<laughs>
No ciężko było coś tu zmienić.
Aha. Aha, na mnie najeżdżacie, że nic u Leona nie zrobiłem, a sami nic u mnie nie zrobiliście.
No, Palion, no Palion ma fajne, Palion ma taki basic, taki, taki typowy wieżowiec, który mógł być na jakiejś wiosce, nie?
Ale ten pomarańczowy nie pasuje do tego złota w ogóle.
No, kto to dał? Kto dał ten pomarańczowy?
Ja dałem pomarańczowy i zielo, ja zielo, zielony i pomarańczowy chciałem dać, bo Palion style, ale nie działa.
Ja nie. Olek, Olek.
A, no, a ja złoty dałem, bo już nie wiedziałem, co dodawać, no. E, no a tutaj e, bardzo ładny wieżowiec, ten nos mi się bardzo podoba, to moja jedyna
No.
Nie!
zmiana.
<laughs>
Obrzydliwe!
Zostaw, fajne!
Nie niszcz tego!
To jest kozackie właśnie, fajnie to wygląda. Dobra, ja powiem tak, z tych wszystkich wieżowców, no mi się najbardziej podoba od Leonowego, no nie wiem, no to po prostu jest cudowne, nie? Bardzo ładny wieżowiec. Wy w komentarzu, widzowie, napiszcie, który waszym zdaniem jest najładniejszy.